Jednym z najważniejszych elementów na drodze do sukcesu w dropshippingu jest znalezienie odpowiedniego produktu do sprzedaży. Dlatego w tym filmie pokażę Ci, jak znaleźć zwycięskie produkty, które już generują tysiące dolarów każdego dnia. Czym charakteryzuje się taki zwycięski produkt? Więc przede wszystkim pierwsze, jest on wiralowy, czyli już dla kogoś działa. Wchodzimy na trend, wchodzimy na falę, która już funkcjonuje, a nie wymyślamy coś nowego, bo to jest o wiele trudniejsze. Dwa, musimy znaleźć sklepy internetowe, które już generują zyski ze sprzedaży tego produktu. Czy to analizując sprzedaż, czy to sprawdzając, ile reklam prowadzi dany sklep internetowy. I trzeci element, dla nas samych musi ten produkt naprawdę fajnie funkcjonować, czyli uważamy, że on rozwiązuje jakiś problem, uważamy, że naprawdę ma efekt wow, może sami byśmy chcieli kupić i jak będziemy to sprzedawali, to nie będziemy mieli czegoś takiego, że sprzedajemy kota w worku, tylko faktycznie ten produkt może dla kogoś fajnie zadziałać. Jak znaleźć takie wiralowe produkty? Więc jednym z najprostszych sposobów i najbardziej skutecznych jest to, żeby znaleźć jakieś filmiki, które już funkcjonują, czy też reklamy, które już działają. Możemy wejść na przykład na TikToka, wpisać hashtag TikTok made me buy it, czy hashtag my product is useless, czy jakieś różnego rodzaju inne hasztagi, pod którymi ludzie nagrywają różnego rodzaju produkty. Teraz scrollujemy sobie te filmiki i szukamy takich, które generują naprawdę bardzo duży jakiś wydźwięk, czyli jeżeli mamy dużo lajków, czy widzimy, że ludzie komentują, że na przykład piszą coś w stylu, że chcieliby kupić ten produkt, że im się podoba ten produkt, wtedy przewijamy w prawo, sprawdzamy tą stronę, która postuje te e, filmiki, sprawdzamy, czy ma sklep internetowy, wchodzimy na ten sklep internetowy. Jeżeli widzimy, że sprzedaje ten produkt na jakimś sklepie internetowym, no to już mamy potencjalnie link, który możemy sobie zapisać na jakimś dokumencie, Google czy coś takiego. No i wracamy z powrotem, scrollujemy, sprawdzamy kolejne, sprawdzamy sklepy internetowe. Jeżeli sprzedają, to wszystko sobie zapisujemy na jakichś notatkach, żeby móc później sprawdzić, czy faktycznie zarabiają na tych sklepach internetowych. Jeżeli tak będziemy sobie scrollowali, będziemy lajkowali te rzeczy, to później możemy cofnąć się również na naszego TikTok feeda, na którym zacznie nam się pokazywać coraz więcej filmików, różnego rodzaju filmików produktowych, filmików, e, jakichś reklam produktowych również. E, no i również te reklamy możemy sprawdzić, tak? Jeżeli to są aktywne reklamy, jeżeli widzimy, że mają, ma dużo wyświetleń, że ma dużo lajków, no to tym bardziej są to produkty, które się sprzedają, no bo jeżeli ktoś prowadzi reklamę, jeżeli to ma lajki, jeżeli to ma polubienia, no to oczywiście, że musi się to sprzedawać, bo inaczej by takiej reklamy tak długo nie trzymał. Dobrze, więc pierwszy krok mamy za sobą, mamy listę produktów, które już działają, które już funkcjonują i w tym momencie możemy sobie przejść, aby sprawdzić, czy faktycznie te sklepy internetowe generują zamówienia na tych produktach. Więc mamy dwa sposoby. Pierwszy jest darmowy, drugi jest, zaczniemy od pierwszego, który jest płatny, później sposób darmowy. Ten pierwszy jest bardziej dokładniejszy, bo widzimy, ile faktycznie sklepy generują przychodu, natomiast ten drugi będzie nam pokazywał, ile reklam prowadzą i czy w ogóle prowadzą, w wyniku czego również możemy stwierdzić, że ten produkt się sprzedaje. Tak więc przechodzimy sobie na wtyczkę Dropship kropka i o i jeżeli mamy linki, możemy w My Tracking te linki sobie tutaj wkleić i jak wkleimy link do jakiegoś produktu, od razu nam się pokazuje, ile ten produkt na przykład generuje nam przychodu, ile generuje temu sklepowi przychodu. No i mamy tutaj na przykład, że w ostatnim miesiącu wygenerował siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, tak więc jest już to potencjalnie sklep, który naprawdę dosyć duże przychody robi i myślę, że my również możemy wziąć ten produkt i zacząć go sprzedawać. Więc jeżeli jakiś sklep generuje przynajmniej te tysiąc dolarów dziennie, to jest taki potencjalnie produkt, który faktycznie bym się zainteresował. Tak więc możemy sobie teraz powklejać linki tych produktów, tych sklepów internetowych do Dropship kropka i o, no i zweryfikować, które mają przynajmniej te tysiąc dolarów dziennie sprzedaży. Drugi sposób, ten darmowy, opiera się na bibliotece reklam od Facebooka i możemy tutaj sprawdzić aktualnie chodzące reklamy. Tak więc zaznaczamy sobie wszystkie lokalizacje, wszystkie reklamy i tutaj musimy znaleźć nazwę tego sklepu internetowego, który szukamy. Więc w naszym przypadku jest to Thermanode, więc możemy sobie tutaj wpisać i zobaczyć, czy w ogóle jest taka strona. Mamy tu jakąś stronę, która myślę, że robi reklamy. Czy to jest ten produkt? Tak, mamy ten produkt, tak? Więc oni mają aż pięćdziesiąt siedem aktywnych reklam. Co bym tutaj celował? O między dziesięć a sto reklam to już jest naprawdę fajny wynik. To znaczy, że jeżeli aż tyle reklam tych robią, no to wiadomo, że musi im się to sprzedawać, bo również by tych reklam nie trzymali. Dlatego właśnie możemy sobie tutaj tą sprzedaż również w pewnym sensie zweryfikować, no bo mają aktywne reklamy. Jeżeli będzie sytuacja, że na przykład nie znajdziecie tego sklepu internetowego, że on robi jakieś reklamy, warto wtedy zobaczyć, czy inne sklepy czasami nie sprzedają tego produktu, tak? Bo ten konkretny może akurat sklep nie sprzedawać na Facebooku, ale może będą inne, które ten produkt będą sprzedawały, a nam chodzi o to, czy w ogóle koncept sam produktu działa, więc możemy sobie wpisać zamiast nazwy tego sklepu internetowego nazwę po prostu produktu. Więc w naszym przypadku będzie to Thermal Printer i zobaczymy, czy jakieś nam tutaj wyniki wyszukiwań wyskakują. Możemy sobie właśnie przeskrolować. Nie zawsze oczywiście znajdziecie ten produkt na samym początku, warto przeskrolować, zobaczyć. Jeżeli na przykład wpisaliście nazwę tego produktu i Wam wyskakują inne wersje, powiedzmy, albo inne wyglądy tego produktu, to również jest szansa na to, że właśnie ten produkt, sam koncept produktu działa, więc jeżeli zaczniecie to sprzedawać, to również będzie to działało. Także mamy tutaj jakąś aktywną reklamę, e, która została zamieszczona w zasadzie niedawno, ale, ale mamy tutaj jakąś reklamę, tak? I możemy sobie przeskrolować, tutaj też coś jest. Możemy, jak znajdziemy sobie taką reklamę, zobaczymy, że jest aktywna, możemy przejść sobie na, e, właśnie kliknąć w ten sklep. Jak zobaczymy sobie, że jest jakaś aktywna reklama, tu jakiś sklep robi tą aktywną reklamę, no to kliknijmy sobie pokaż reklamę i zobaczymy, ile on tych reklam robi. No i jak możemy zobaczyć, sto siedemdziesiąt liczba wyników wyszukiwania. Oczywiście musimy sobie prześledzić, czy to jest faktycznie ten produkt, czy na przykład sprzedaje też jakieś inne, bo widzę, że są też jakieś inne, ale jeżeli tak jak mówię, nie, no tutaj większość to są właśnie te drukarki, tak więc już widzimy, że kolejny sklep robi reklamy, ma ich aż tyle, to znaczy, że dla kolejnego również to działa, więc również mamy ten potencjał i myślę, że warto się produktem zainteresować. Także to jest taki darmowy sposób na to. Tak więc mamy pierwszy element spełniony, produkt jest wiralowy, widać, że działa w social media. Mamy drugi element spełniony, ponieważ widać, że te sklepy internetowe sprzedają te produkty, mają aktywne reklamy, widać na Dropship kropka i o, że generują przychody. I trzeci krok, jeżeli nam w jakiś sposób czujemy ten produkt, to myślę, że jest to dobry pomysł na to, żeby zacząć go sprzedawać i po prostu działać, bo też nie rozkminiajcie jakoś bardzo długo nad tym, czy ten produkt będzie ok, czy nie będzie ok. Jeżeli spełnia naprawdę te elementy, widać, że się sprzedaje, po prostu spróbujcie, przetestujcie i zobaczycie, czy będzie on funkcjonował.